Ryszard Wójcicki, Ajdukiewicz, Teoria znaczenia. W polskiej literaturze logicznej przyjęło się jednostkowe odniesienie przedmiotowe, na przykład pojedynczy koń, określać mianem desygnatu. Pojedynczy koń to desygnat, zaś gatunkowe odniesienie przedmiotowe, koń jako gatunek, mianem denotacji. Rodzaje dyrektyw. A. Empiryczna. Doznania wewnętrzne, zewnętrzne. Jestem głodny lub widzę, że pada deszcz. Adekwatne wyrazy tych doznań zmysłowych, jakie towarzyszą uczuciu głodu lub obserwacji deszczu. Innymi słowy, uznając zdanie jestem głodny, posiłkuję się dyrektywą, która nakazuje mi uznać to zdanie w sytuacji, gdy odczuwam głód. B. Dyrektywy aksjomatyczne, nakazujące bezwarunkowe uznanie pewnych zdań, a zatem uznanie bez powoływania się na jakiekolwiek racje. Na przykład jeśli dziś jest wtorek, to jutro będzie środa. Jest to postulat znaczeniowy. Zdanie, którego uznanie nakazuje obowiązek w języku. C. Dyrektywy dedukcyjne, nakazujące uznanie określonego sądu, gdy wcześniej uznane zostały inne. Jeżeli poniedziałek, to jutro wtorek, tak zwany modus tollens z jeden a lub b oraz dwa nie b, wnioskuj trzy a. Środki dedukcji. Zbiór zdań X jest tożsamy ze zbiorem wszystkich zdań, które można z niego wywnioskować, korzystając ze środków dedukcyjnych C N. A oto koronny argument przeciwko operowaniu pojęciem prawdy. Chcesz wiedzieć, czy przekonanie jest prawdziwe? Prawdziwe w klasycznym, określonym przez Arystotelesa sensie. Aby to wiedzieć, musisz wiedzieć, czy rzeczy się mają tak, jak zdanie głosi. Musisz więc porównać to, jak głosi zdanie alfa, z odpowiadającym mu stanem rzeczy i sprawdzić, czy ten ostatni zachodzi. Ale aby to zrobić, musisz wiedzieć, jakie związki łączą wyrażenia z elementami rzeczywistości. Natomiast wszystko, co wiesz o rzeczywistości, o stanach rzeczy, z którymi rzekomo ta rzeczywistość ma wiele wspólnego, jest zawarta w twych przekonaniach. O stanach rzeczy, z którymi rzekomo ta rzeczywistość, o stanach rzeczy, z których rzekomo ta rzeczywistość jest zbudowana, jest zawarta w twych przekonaniach.
Jesteś zatem skazany na porównywanie przekonania alfa z innymi twymi przekonaniami. I tylko tyle możesz zrobić, nic więcej. Mówienie o porównywaniu z rzeczywistością, ze stanami opisywanymi przez alfa jest złudzeniem. Im wcześniej się z niego wyleczysz, tym lepiej. Potrafimy wymienić nieomal nieograniczoną liczbę zdań, których wartość logiczną ustalamy dokonując zabiegów polegających na jakiejś formie sprawdzenia, jak rzeczy mają się w rzeczywistości. I oto dowiadujemy się, że obserwując, mierząc, ważąc, poddając rzeczy eksperymentom i testom, nie dokonujemy żadnego porównania przekonań ze stanem faktycznym, lecz jedynie pomnażamy liczbę naszych przekonań, porównując je z wcześniejszą naszą wiedzą. Owszem, rzeczywistość jest jakimś źródłem inspiracji dla naszych przekonań. Nie wiemy jednak w jakim. Możemy na tym poprzestać, tym bardziej, że spór o prawomocność posiłkowania się pojęciem prawdy wydaje się, iż nie ma większego znaczenia wobec faktu, iż strony A godzą się, aby uznawać pewne zdania za lepiej uzasadnione od innych. B godzą się, że procedury empiryczne grają specjalną rolę wśród procedur służących do uzasadniania zdań. C godzą się, że uzasadnienie czegokolwiek z absolutną pewnością nie jest możliwe. George Berkeley, esse percipi. Istnieje, jestem postrzegany. Quine, być to znaczy być wartością zmiennej. Teza realizmu głosi, że podmiotami. Teza realizmu głosi, że przedmiotami doświadczeń zmysłowych są obiekty materialne lub obiekty fizyczne o cechach fizycznych i usytuowane w czasoprzestrzeni, istniejące niezależnie od ich postrzegania. Według idealistów przedmiotami poznania są subiektywne stany wewnętrzne podmiotu, generowane w aktach poznawczych i treści tych aktów, i treści tych aktów lub ich układy spreparowane przy użyciu szczególnych, niezmysłowych form apriorycznych, uznawanych za konieczne elementy konstytutywne doświadczenia zmysłowego. Według idealistów przedmioty materialne, które umysłowi filozoficznie niepogłębionemu jawią się jako byty niezależne, niezależne od podmiotu, w istocie są korelatami treści jego świadomości. Tylko błędna świadomość potoczna przypisuje im istnienie niezależne od ich postrzegania. Idealizm zamyka uniwersum poznania w kręgu podmiotowości, czyli obszaru subiektywnej sfery wewnętrznej podmiotu.
Realizm epistemologiczny utrzymuje, że zasadniczą i realizowaną cechą poznania jest przekraczanie przez podmiot własnej podmiotowości, transcendentowanie ku sferze zewnętrznej bytów od podmiotu niezależnych. Idealizm epistemologiczny implikuje, iż nie istnieje świat obiektywny, niezależny od podmiotu i jego aktów poznawczych. Analiza percepcji według idealistów wskazuje, że wiedza ogranicza się do grup konglomeratów treści wrażeń w umyśle lub do wyników syntezy i interpretacji danego doświadczenia. Rola sądzenia i interpretacji bezpośrednich danych spostrzeżeń wskazuje, że przede wszystkim umysł generuje treści wiedzy, a nie świat zewnętrzny. Wiedza ma charakter relacyjny i wszystko, co jest poznawane, podmiot poznaje, wchodząc w relację poznawczą z przedmiotem. W związku z tym naturę przedmiotów poznania konstytuuje ich relacja z podmiotem. Nie ma wiedzy o przedmiotach takich, jakimi one byłyby, niezależnie od relacji względem umysłu. Niemożliwa jest jakakolwiek wiedza o przedmiotach takich, jakimi one są poza wiedzą, poza ich postrzeganiem. Realizm bezpośredni uznaje percepcję za bezpośrednią konfrontację, kontakt podmiotu z przedmiotem względem niego zewnętrznym. Najprostsza wersja realizmu bezpośredniego jest realizm naiwny, naturalny pogląd potoczny, dziecinny w myśleniu niefilozoficznym. Schematy poznawcze. Schemat zawiera zarówno dane w postaci wartości domyślnych, hipotez dotyczących tych obiektów lub zdarzeń, jak i procedury dobierania jednych wartości przy założeniu innych wartości. Miński porównuje schematy poznawcze do formularzy przeznaczonych do wypełnienia, gdzie miejsce niewypełnione, wszystkie zapełniane są automatycznie pewnym standardowym zapisem. Skąd biorą się wartości domyślne? Jedno z rozwiązań polega na spostrzeżeniu, że schematy budowane są warstwowo. Na przykład schemat pokoju korzysta ze schematu podłogi, ten z kolei ze schematu płaszczyzny poziomej, ten zaś z ogólnego schematu płaszczyzny. Otóż schemat podłogi musi zostać uaktywniony, aby mógł z kolei zadziałać schemat pokoju. Aparatura pojęciowa, klasa wszystkich znaczeń przynależących do języka. Piaget zwraca uwagę na inicjatywę istoty żyjącej, która modyfikuje swoją własną strukturę w celu uzyskania doskonalszego, zarazem niezawodnego dostępu do rzeczywistości.